Cześć, witam was, ja nazywam się Niedźwiadek, mój kanał nazywa się theMYGames. No i jedziemy dalej z tą kukurydzą. Już prawie się skończyło pole. O, patrzcie, ile nam już zostało, tak malutko. O, i sobie jedziemy. Nowinki, jakie nowinki? No modów na razie żadnych nie dodałem, ale podejrzewam, że dodam chyba w piątym albo w czwartym. Jeszcze zobaczę, nie wiem, w którym odcinku. O, i sobie jedziemy tutaj ładnie. O, zaraz będziemy mieli znowu pełny zbiornik. Ojej. Ale się dzisiaj nie wyspałem na tej farmie, no. Krowy mi całą noc były. O. Jedziemy. Oj, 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 oj. Nie wiem, czy wiecie, ale to, czym zbieramy, nazywa się sieczkarnia. Tak, sieczkarnia, dobrze usłyszeliście. Sieczkarnia. Zbieramy. O. Dobrze, wjedziemy na parking. Niech się otworzy do końca. Ja sobie pójdę po traktorka. Kocham ten klank po prostu. O, już się zawróci. O, sypie się. Niech się wysypie. Pięknie, ładnie wszystko. O, już się ten. Dobra, jedziemy. O, na razie coś mało tego. Bardzo malutko coś tej kukurydzy. Dobra. O, widzicie, tak ładnie koło zostawiłem zakręcone. Oj, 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 co to się stało? Trzeba jechać jeszcze kawałek do przodu. O, teraz będzie git. Dobra, idziemy do naszego kombajna. Hop.
Cofamy. Pyk, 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 pyk. I wciskamy jedyneczkę. Jedynkę klikamy i jedziemy. Oczywiście przyrząd włączamy na klawiszem J. W prawym, lewym, przepraszam, w lewym górnym rogu macie wszystko, co jak się robi. Co gdzie kliknąć, żeby działało. Oj, tutaj zostawiłem kukurydzę. Tak. Oj, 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 znowu zostawiłem, no patrzcie, co to się dzieje. I rura otwarta, Boże. Ale ja niechlujny. Dobra, jedziemy. I wciskamy ładnie jedyneczkę. O, już widzicie. Oj, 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 tutaj zostawione. Co to się tu dzieje na tej farmie? Ale nierówno, Boże. Naprawdę, jeżeli macie TeamSpeaka lub Skype'a, ja wam dam ten moje nazwy, jak się nazywam. No jeszcze TeamSpeaka nie zainstalowałem, nie wiem, jak wygląda ten program, ale na Skype'ie nazywam się chyba Karol Minecraftowicz, a albo nie, Niedźwiadek nazywam się z małpą w środku, a jako, a moje